Siemanko, z tej strony Nolif. Jako że seria wam się spodobała, dzisiaj przedstawię wam kolejne 3 niewyjaśnione tajemnice w CS GO. Zapraszam cię również do mojego sklepu, gdyż w jednej na 200 koszulek ukryliśmy Dragon Lore'a za $500. Myślę, że okazja jest bardzo fajna i warto kupić. A teraz zapraszam cię do oglądania. Drzwi widmo. Do dzisiaj nikt nie umie wyjaśnić tego klipu, który kiedyś pojawił się na Reddicie. Drzwi się otworzyły same i nikogo za nimi nie ma. Nie ma możliwości, żeby typek wyskoczył przez balkon albo się schował za drzwiami, bo ten koleś je otwiera. Zresztą zobacz to jeszcze raz. Koleś wychodzi, drzwi się otwierają i zamykają instantowo. Nie wiadomo, do dzisiaj też nie zostało to wyjaśnione. Bardzo dziwna sytuacja. Czyżby duchy naprawdę istniały? Odgłosy ducha. Pewno widzieliście już ten klip, ale go wstawiam, ponieważ do dzisiaj jest również niewyjaśniony. Koleś stoi na rampie i słyszy stepanie. Chociaż nikogo tutaj nie ma. Jak słyszeliście, można było słyszeć ciągle stepy, pomimo tego, że nikogo tutaj nie było. Bardzo dziwna sprawa i do dzisiaj jest niewyjaśniona. Jeżeli macie jakieś propozycje, napiszcie w komentarzu. Blokowanie się w ścianach. Do dzisiaj istnieje bug w CS-ie, dzięki któremu możemy zawisnąć praktycznie w każdej ścianie. Tak jak tutaj, patrzcie. Skaczę, skaczę, próbuję się zablokować i tu nagle pyk. Wiszę w powietrzu. Dziwne? Da się tak zrobić z każdą ścianą. Użytkownicy Reddita pisali do Valve'a z tym problemem, lecz oni go nie naprawili i do dzisiaj ten problem występuje. Tutaj macie akurat dwa przykłady z Miraża, ale występuje on jeszcze na Koblu i różnych innych mapach. Ale to znajdziecie w moich innych filmach. Jeżeli chcesz więcej, no to zostaw łapkę w górę. 30 tysięcy łapek i od razu zabieram się za montowanie kolejnego filmu. Zostaw również suba z dzwonkiem, aby nie pominąć również innych dziwnych ciekawostek i tajemnic. Trzymaj się, do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć!